Fortnite, C S, Minecraft. Wszystkie te gry łączy jedno. Wymagają najwyższej klasy sprzętu. Fotorealistyczna grafika, wykorzystanie najnowszych technologii, szybki gameplay. Bez prawdziwie potężnej maszyny nie dasz rady wydobyć nawet jednego bloku cobblestone'a. Ale nie bój się, jestem tu, by ci pomóc. Dzięki mnie zbudujesz najwyższej klasy komputer osobisty z nowych części w okolicach półtorej tysiąca złotych. Schowaj więc laptopa po babci do szafy, wyrzuć przez okno peceta po starszym bracie. Rozsiądź się wygodnie i nadstaw uszu. To chwila na prawdziwą mądrość. Kryterium wyboru ofert. Części muszą być nowe lub przynajmniej z zaufanego źródła. Dlatego też wszystkie oferty są z Allegro, żeby ryzyko związane z zakupami było zerowe. Chcę, aby każdy mógł złożyć ten komputer, dlatego we wszystkich ukazanych ofertach jest dostępnych wiele sztuk produktu. Komputer, który złożymy, ma mieć znakomite opcje rozbudowy. Nie chcemy przecież zamykać się na przestarzałej platformie bez możliwości upgrade'u.
Ale się wkurwiłem. Okazuje się, że to chłodzenie nie wchodzi do tego cholernego Della, skurczysyna.
Tak prezentuje się skompletowany przeze mnie zestaw. Zanim przejdziemy do składania, kilka słów o moim procesie decyzyjnym. Platforma, na której bazuje nasz zestaw, to A M cztery ze względu na świetne opcje rozbudowy. Ja wybrałem płytę na chipsecie B czterysta pięćdziesiąt, choć jest wiele alternatyw. Tak prezentuje się lista kompatybilnych płyt głównych. Wiele z nich można znaleźć nawet taniej od tej, na którą się zdecydowałem. Zdecydowanie odradzam kupno płyty, która nie posiada radiatora na sekcji zasilania. Jeśli ten radiator jest, to możemy uznać płytę za godną naszej uwagi. Listę wspieranych procesorów sprawdzimy na stronie producenta. Ważne, żeby znajdowały się na niej procesory piątej generacji, a więc te z cyferkami powyżej pięciu tysięcy. Procesor, jaki zainstalujemy na naszej płycie głównej, to Ryzen pięć trzy tysiące sześćset. Jest on tani, a naprawdę wydajny. Porównać go można do i piątki dziesiątej generacji. Konkretna oferta, jaką wybrałem, co prawda nie oferuje nowych produktów, ale jest to zaufany sprzedawca, a procesory, jeśli działają teraz, to podziałają mi kolejną dekadę. Choć jeśli ktoś nie chce ryzykować, za pięćdziesiąt złotych więcej dostaniemy outletową sztukę z X COM na pełnej gwarancji. W obu ofertach dostajemy chłodzenie w zestawie. Do tego szesnaście giga ramu o taktowaniu trzech tysięcy dwustu megaherców. Istotne jest to, że kości są dwie, po osiem giga. Procesory A M D lubią się z szybkim dwukanałowym ramem, dlatego i Was zachęcam, by mieć to na uwadze. Przekłada się to na liczbę F P S-ów.
Najbardziej kontrowersyjnym elementem tej konfiguracji jest karta graficzna. Nowy R X pięćset osiemdziesiąt w wersji osiem giga za tylko trzysta trzydzieści złotych. To ta konkretna oferta zmotywowała mnie do nagrania tego filmu. Wprawdzie jest to chińska konstrukcja autorstwa Biostara, a sam rdzeń jest trochę wykastrowanym wariantem dwa tysiące czterdzieści osiem S P, który swoją wydajnością przypomina raczej R X-a czterysta siedemdziesiąt niż pięćset osiemdziesiąt, ale w tej cenie nie ma co narzekać. Lepszej nowej karty za takie pieniądze nie znajdziecie. Poradzi sobie z każdą mainstreamową grą, a nawet niektórymi tytułami triple A. Dysk, oczywiście S S D, o pojemności dwieście pięćdziesiąt sześć giga to minimum. Moje propozycje to albo nowy Lexar, albo lekko używany, lecz znacznie szybszy dysk N V M E M dwa Samsunga. Wybierając dysk M dwa musicie się jednak upewnić, że wasza płyta główna posiada odpowiedni slot. Zasilacz, który wybrałem, również jest używany. Biorąc jednak pod uwagę jego cenę oraz zaufanego sprzedawcę, trudno jest go nie polecić. Cooler Master o mocy siedmiuset pięćdziesięciu watów i certyfikacie osiemdziesiąt plus Gold spokojnie starczy na kolejne lata i upgrade'y. Dla nieufnych zawsze pozostaje alternatywa w postaci Vero L trzy pięćset watów za około dwieście czterdzieści złotych. Jeśli dysponujecie zasilaczem ze starego komputera, możecie spokojnie go wykorzystać, pod warunkiem, że jest renomowanej marki, na przykład Chieftec. Obudowę wybrałem najtańszą, jaką znalazłem. Nie powinna sprawiać problemów pod względem temperatur, ponieważ wybrana przeze mnie karta graficzna wykazuje się śmiesznie niskim poborem mocy, a procesor ma dedykowany przelot powietrza w panelu bocznym. Jeśli ktoś ma starą obudowę, zdecydowanie zalecam jej wykorzystanie celem oszczędności, a dla szukających bardziej przyszłościowego rozwiązania polecam budowę Logic Agir w cenie dwieście złotych. Teraz pokażę Wam, jak złożyć to wszystko w całość. Jeśli chcesz przejść od razu do testów komputera, przewiń do tego momentu. Zacznijmy od ułożenia płyty głównej na kartoniku. Teraz rzecz krytyczna, fundamentalna, kardynalna i tak dalej, i tak dalej. Jeśli nie chcecie skasować sobie nieumyślnie płyty głównej,
No, it's dead! Yeah! You!
zalecam zakup opaski antystatycznej. Nie wchodząc w szczegóły, ciało ludzkie to niezwykle skomplikowane urządzenie zdolne do kumulowania energii elektrycznej, która może znaleźć ujście na świeżo kupionej płycie głównej. Niestety, zdewastowanie sobie w ten sposób elektroniki nie uczyni z was czarodziejów, ani nie da wam darmowego wstępu do Hogwartu. Jeśli jednak nie macie pięciu złotych na opaskę lub jesteście zbyt leniwi na podobny zakup,
W głowie się kręci się wszystko.
możecie przed rozpoczęciem pracy dotknąć kaloryfera. Pozbywszy się nadmiaru energii z ciała, czas najwyższy przejść do instalacji procesora. Ustawcie płytę główną tylnymi portami do siebie, odbezpieczcie soket delikatnie odchylając dźwignię w bok i unosząc ją do góry. Teraz bardzo, ale to bardzo ostrożnie, trzymając procesor po bokach, umieśćcie go w gnieździe. Zwróćcie uwagę na orientację napisu Ryzen lub dopasujcie trójkącik na rogu procesora do oznaczenia na płycie głównej. I broń Boże, nie wciskamy nic na siłę. Procesor powinien bez problemu wskoczyć na swoje miejsce. Jeśli coś jest nie tak, rozwiązania siłowe zostawiamy na koniec.
Po poprawnym zamontowaniu jednostki należy zaciągnąć dźwignię z powrotem. Teraz zajmiemy się montażem chłodzenia. Odkręcamy cztery śruby i ściągamy dwa plastikowe elementy. Nowe radiatory mają preaplikowaną pastę termoprzewodzącą. Ja jednak będę musiał zaaplikować ją sam. Dla oszczędnych polecam G D dziewięćset, dla bogatych zaś Thermal Grizzly Kryonaut. Mój świętej pamięci prapradziadek, składając komputery, zwykł mawiać: przy aplikowaniu pasty lepszy jest nadmiar niż niedomiar. I tak, lepiej nieco przesadzić z ilością pasty niż dać jej za mało. Choć zabawy w rozsmarowywanie szpachelką czy zawiłe wzory zostawmy raczej osobom niedowartościowanym artystycznie. Pod naciskiem pasta rozłoży się symetrycznie bez naszej inwencji twórczej. Przyłóżcie chłodzenie do otworów na backplate'cie i je wkręćcie. Najlepiej zrobić to na raty, żeby równomiernie rozłożyć nacisk. Najpierw jedna śruba po trochu, potem śruba na ukos od tej pierwszej i tak dalej, i tak dalej, aż wszystkie cztery będą dokręcone do oporu. Teraz spinamy wentylator złącze oznaczone C P U fan. Nadeszła chwila na montaż ramu.
Przepraszam, ale chciałem tylko zapytać, bo ta płyta chyba jest zepsuta, ma tylko dwa sloty.
Bo to jest do O C, tak ma być.
Ona jest po D D R jeden, że ma tylko dwa?
Jeśli wasza płyta ma dwa sloty pamięci, wystarczy odpowiednio ustawić kości, zwracając uwagę na wcięcia. W przypadku płyt głównych ze slotami czterema instalujemy kości w drugim i czwartym slocie, licząc od procesora. Jak mawiał świętej pamięci prapradziadziuś, przekłada się to na F P S-y. Odchylamy zatem klipsy, wsuwamy RAM, dociskamy mocno z dwóch stron palcami, aż usłyszymy wysoce satysfakcjonujące kliknięcie. Jeśli zdecydowaliście się na dysk M dwa, teraz jest najlepszy moment na jego instalację. W tym celu wsuwamy go pod kątem do odpowiedniego slotu i dokręcamy śrubkę. Przyszła kolej na obudowę. Po zdjęciu paneli bocznych zlokalizujcie maskownicę w opakowaniu płyty głównej, a następnie zamontujcie w obudowie, dociskając stanowczo na czterech rogach. W zależności od wybranej płyty głównej i obudowy może się okazać, że będziecie musieli przekręcić kilka dystansów. W tym celu potrzebny nam będzie śrubokręt oraz nakładka, którą zazwyczaj znajdziemy w akcesoriach obudowy. W przeciwnym razie można użyć kombinerek. Mając pewność, że dystanse pokrywają się z otworami w płycie głównej, możemy umieścić ją w obudowie. Zwróćcie uwagę na te metalowe języczki. Czasem wchodzą w środek portów, co raczej nie jest pożądanym efektem. Nieraz zdarzało się i tak, że młody adept, skończywszy zawiły proces składania swej maszyny, musiał ją ponownie rozkładać, bo nie zwrócił na nie uwagi.
Krzyśku, nie płacz.
Na twoją twarz, nóżki, ręce przepracowane, spracowane, walczące.
Zlokalizujcie śrubki o gęstym i drobnym uzwojeniu, a następnie przymocujcie płytę główną. Kolej na zasilacz. Czasem montuje się go u góry, czasem na dole obudowy. W obu przypadkach należy zainstalować zasilacz wentylatorem na dół. Do montażu używamy czterech śrubek o grubym i rzadkim uzwojeniu. Kolej na podpięcie płyty głównej. Zlokalizujcie największą wtyczkę, a następnie wepnijcie ją w płytę główną. Klips na wtyczce musi zatrzasnąć się na złączu. Kolejny przewód to zasilanie procesora. Jest to wtyczka z czterema lub ośmioma pinami, zazwyczaj oznaczona jako C P U albo E P S. Czasami w płycie głównej gniazdo jest pojedyncze, a czasami podwójne. Jednak zawsze wystarczy wpiąć tylko jedną wtyczkę. Jeśli używacie starego zasilacza, może zdarzyć się, że przewód ten będzie za krótki. Możecie spróbować przeciągnąć go przodem obudowy lub kupić przedłużkę. W ostateczności możecie też spróbować zaprzedać się bogom chaosu. Jeśli kupiliście dysk S S D SATA, to pora go zainstalować. Z pudełka płyty głównej wyciągnijcie przewód SATA, a następnie wepnijcie go jedną stroną w płytę główną, a drugą w dysk. Dysk możecie zainstalować w dedykowanym mu miejscu, używając tych samych śrubek co do płyty głównej lub zostawić go luzem. Do dysku należy wpiąć też wtyczkę SATA Power z zasilacza. W obudowie znajdziecie również wtyczki odpowiedzialne za port U S B i porty audio na przednim panelu. Zlokalizujcie odpowiednio podpisane złącze na płycie głównej, a następnie podepnijcie. Z tej drobnej wiązki przewodów interesuje nas jednak tylko jeden – Power Switch. Podepnijcie go w to miejsce, a dla cierpliwych pozostawiam rozpiskę, jak podpiąć pozostałe, choć nie są one konieczne dla funkcjonowania komputera. Żeby zainstalować ostatni komponent, kartę graficzną, musicie wyłamać bądź wykręcić w zależności od obudowy dwa śledzie znajdujące się najbliżej portu P C I X szesnaście. Odchylcie klips na płycie głównej, a następnie delikatnie wsuńcie kartę graficzną, koniecznie pod kątem prostym i dociśnijcie, aż satysfakcjonująco kliknie. Dokręćcie kartę, podepnijcie zasilanie P C I sześć plus dwa. I tu uwaga, jeśli wasz zasilacz go nie posiada, można posłużyć się przejściówką.
I voila! Wasza grzechu warta, niebywale wydajna, niesamowicie atrakcyjna maszyna jest gotowa do służby. A możecie teraz nadać jej jakieś żenujące imię. Ja bo ją nazwałem Strażnik Cnoty trzy tysiące. Jedyne, czego jej brakuje, to instalacji Windowsa. Jeśli nie wiecie, jak tego dokonać, polecam subskrybowanie kanału. Wkrótce pojawi się short, na którym pokażę wam, jak legalnie zainstalować Windowsa za darmo. A teraz przejdźmy do testu gier. Zaczynając od rzeczy oczywistych. W mainstreamowych grach, takich jak Counter-Strike, League of Legends czy Valorant, licznik klatek nie spada poniżej dwustu, mimo najwyższych ustawień graficznych i zawrotnej rozdzielczości Full H D. W G T A pięć, również na suwakach wymaksowanych w prawo, komputer generuje nie mniej niż osiemdziesiąt F P S-ów. Fortnite. Ustawienia wysokie, rozdzielczość Full H D, DirectX jedenaście. Gra chodzi komfortowo, pokazując około stu klatek na sekundę. W Cyberpunku przy ustawieniach średnich i F S R ustawionym na jakość, zachowując rozdzielczość Full H D, możemy liczyć na czterdzieści pięć do sześćdziesięciu F P S-ów. I na koniec obiecane i wyczekiwane Hogwarts Legacy. Ustawienia te same co w Cyberpunku, choć z włączoną synchronizacją pionową. Licznik rzadko spada poniżej sześćdziesięciu klatek. Gra chodzi płynnie, a rozgrywka jest przyjemna. A co jeśli chciałbyś posiadać podobny komputer, a nie chcesz składać go samemu? Z przyjemnością informuję, że przez limitowany czas będziemy sprzedawać komputery o podobnej specyfikacji, oczywiście złożone z nowych części na dwuletniej gwarancji. Naturalnie z paragonem bądź fakturą V A T dwadzieścia trzy procent. Chętnych na ten lub jakikolwiek inny komputer zapraszam na firmowy fanpage, gdzie niedługo pojawi się post z większą liczbą informacji. Dziękuję Wam za oglądanie i do kolejnego odcinka. Dobrze. Szacowny panie Leonie, nadszedł ten moment. Jeszcze chwileczkę sobie wyczyszczę okularki i będzie bardzo, bardzo, kurde, bardzo, bardzo kurde. Wyrewolwerowany rewolwerowiec wyrewolwerował wyrewolwerowanego rewolwerowca. Chrząszcz brzmi w trzcinie, w Szczebrzeszynie. Twoja stara nie ma dzieci. Hokus pokus, czary mary. Twoja stara. Ojej, coś mam na okularach. To twój stary. O, pięknie. <clears throat> Jeszcze druga próba. Teraz pokażę wam... Jeszcze raz. Teraz pokażę wam, jak złożyć to... Hmm, jeszcze raz. Okej. Teraz daj mi chwilkę. Muszę zacząć i opieprzyć mamę, że puszczę coś w tle.